W szufladach wspomnień drzemią chwile, kawałki życia, echa tęsknot, pożółkłe liście i motyle, co wylatują, gdy już ciemno, jak w starym filmie na obrazkach stop klatki mienią się, coś nucą, twarz roześmiana, ale laska. Dzisiaj już babcia w wianku wnucząt. Jakieś rozbłyski wśród barykad, od ton żelastwa aż drży ziemia i w pajęczynie celownika czyjś kształt wiotczeje, już go nie ma. I defilady z racji święta, i twarze dziarskie, tak odważne. Nie wszystko chce się zapamiętać, lecz wszystko jest tak samo ważne.